Cześć, tu Szósty Gracz T V. Od przeszło dziesięciu lat, dziewięciu, ośmiu lat, od kiedy piszemy o koszykówce, co roku praktycznie powraca temat tego, czy ktoś jest w stanie pobić rekord Chicago Bulls. Co roku są śmiałkowie, co roku są pretendenci, co roku przez chwilę się zastanawiamy nad tym, po czym ten temat powoli, po cichu przemija. Mam jednak wrażenie, że w tym roku mamy realnego kontendera. Czy to może tylko moje wrażenie?
Chciałem, chciałem na to pytanie, czy, czy Warriors są w stanie dogo-, dogonić rekord Bulls, odpowiedzieć, że, że nie ma na to szans, że, że to, to jest niemożliwe, że te siedemdziesiąt zwycięstw to jest po prostu coś, co raz się zdarzyło i, i, i nigdy więcej się nie powtórzy, bo, bo to jest w zeszłym sezonie pamiętamy, jak Warriors świetnie grali, jak wygrywali i oni w żadnym miesiącu nie przegrali trzech meczów, tylko zdarzyło im się tylko seria takich dwóch porażek. No oni właściwie nie przegrywali, a mimo wszystko byli pięć porażek za tamtymi Chicago Bulls. Ale tak jak teraz grają, tak jak wygrywają, tak jak dominują w kolejnych meczach, jak wygrywają na finiszach i odrabiają straty, mo-, może, może to jest ten sezon, może to ta drużyna.
Wydaje się, że oni są trochę lepsi niż byli w zeszłym sezonie i to nie dlatego, że nagle ktoś dołączył, tylko po prostu są razem lepsi jako jeden organizm. Grają tą swoją koszykówkę, w której gdy przechodzą w te niższe ustawienia, są po prostu morderczy i to naturalnie wpływa na nich, że grając kolejną każdą minutę ze sobą stają się lepsi jako ten team, bo ten team w takim kształcie z Draymondem Greenem, który grał więcej minut, tak naprawdę dopiero w pierwszym roku, w zeszłym roku, w zeszłym sezonie debiutował. I, i to sprawia, że myślę, że mają szansę. Dalej. Mamy też konferencję zachodnią, która jest silna, gdzie są San Antonio Spurs, gdzie są Oklahoma City Thunder, gdzie są Los Angeles Clippers, którzy zawsze im potrafią się postawić. I oni będą mieli te mecze z nimi do rozgrywania. One się zaczną gdzieś w styczniu dopiero, to będą w styczniu dopiero pierwsze pojedynki, ale niewykluczone, że do stycznia ten temat będzie cały czas istniał, ponieważ Warriors mają taki terminarz, przy którym mogą rozpocząć ten sezon na przykład trzydzieści dwa do dwóch do trzech. Więc gdzieś tam się pojawi ten temat znowu, znowu, znowu i znowu.
No właśnie. Tak, no oni tak, tak grają i tak ta, też trzeba pamiętać, że oni przecież, można powiedzieć, że grają na autopilocie, bo Steve Kerr y, <laughs> siedzi w domu, leczy plecy i, i na, ław-, na ławce siedzi Luke Walton, on tam tym zarządza, ale właściwie nie ma, nie ma, nie ma wiele pracy. Tam ten mechanizm tak jest rozkręcony, oni tak dobrze się zgr-, się zgrali już w zeszłym, w zeszłym sezonie, tak świetnie funkcjonują, się rozumieją na parkiecie, że właściwie tam nawet, nawet nic nie potrzeba za bardzo ingerować w to. I, i, i nawet Luke Walton, który, który W zeszłym sezonie dopiero zaczął pracować w roli asystenta w N B A, może, może z nimi tak wygrywać i, i dopóki, dopóki tutaj nie, nie, nie wydarzy się jakaś katastrofa w postaci kontuzji, yy, na przykład Curry'ego albo Greena, myślę, że, że ta dyskusja będzie cały czas otwarta i, i, i te, te rozmowy o tym, czy są w stanie dogonić Chicago Bulls.
Gdybyś miał typować, czy zrobią to, czy wygrają siedemdziesiąt dwa mecze, pewnie łatwiejszy typ to ten, że jednak im się to nie uda. Jak powiedziałeś, oni w zeszłym sezonie już byli świetni, nie, nie mieli tych serii e, trzech porażek z rzędu. E, Każdy miesiąc w zasadzie był bardzo dobry w ich wykonaniu. To samo było w playoffach, może poza jednym momentem, gdzie przegrywali z Memphis Grizzlies i potem w finałach z Cleveland, ale szybko wracali z tego jeden dwa i wygrywali trzy kolejne spotkania. E, Ja, ja powiem, że nie, że nie uda im się to, ale z drugiej strony mam ochotę powiedzieć, że to jest najlepszy team, który ma szansę to zrobić, więc jestem w stanie zaryzykować i powiedzieć, że tak, Golden State Warriors wyrównają rekord Chicago Bulls.
Ja myślę, że to już, już to, że w tym momencie dajemy im takie szanse i widzimy, widzimy to przeważnie takie rozmowy są na, przed sezonem, zanim jeszcze drużyna wyjdzie na parkiet, to tak jak chociażby w zeszłym roku mówiło się, że Cleveland Cavaliers może będą gonić ten wynik, ale to, że już teraz mówimy, jak, jak już ten sezon trwa o tym, to świadczy o tym, że naprawdę, naprawdę jest to, jest to fantastyczna drużyna i, i zobaczymy, gdzie oni, gdzie oni doprowadzą ten sezon i, i, i jak to się skończy.
I tak, żeby na koniec powiedzieć, oni zrobią to dlatego, że mają słaby terminarz do stycznia i potem będzie to miało dla nich znaczenie, to żeby pobić rekord Bulls.